Cześć, tu Michał, a to podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. Dziś poznasz prosty rytuał, który pozwoli Ci się wyciszyć, zrelaksować i odprężyć przed snem w ciągu kilku minut bez ekranu. Także dlaczego to ważne? Od tego zacznijmy. Przede wszystkim musimy zdać sobie sprawę, że fajnie mieć usługi strumieniowania seriali, takie jak Netflix czy tym podobne, ale kiedy cały czas jesteśmy w świecie wirtualnym, jesteśmy przed ekranami, jesteśmy w stanie prawie bezustannego zaalarmowania naszego układu nerwowego. Cały czas wchodzimy w stan pobudzenia. I o ile to odrywa gdzieś nasze myśli, naszą głowę, bo nie myślimy o sprawach dzisiejszych, możemy się tak zwanie odmurzyć trochę, to nasz układ nerwowy jest przeciążany nadmierną ilością informacji w ciągu dnia. Później jeszcze scrollujemy TikToka, scrollujemy Instagrama, przeglądamy Facebooka, sprawdzamy co na LinkedInie i jest tego za dużo. Nasz układ nerwowy, nasz mózg mogą tego nie pomieścić, później sen jest słabej jakości i wstajemy zmęczeni. I nawet poranny rytuał, który był w poprzednich odcinkach, może nam nie pomóc, jeżeli mieliśmy słabą noc, słaby sen, słaby wieczór. Także dzisiejszy odcinek jest o tym, co robić, żeby uspokoić ten nasz układ nerwowy, uspokoić naszą energię, czyli nasze myśli, uczucia, zachowania, nasze emocje i żeby po prostu czuć się dobrze następnego dnia i mieć bardziej regeneracyjny sen. Czasami pięć minut bez ekranu wystarczy, naprawdę. Ale co trzeba zrobić? Przede wszystkim trzeba robić pewne rzeczy regularnie. Jeżeli medytujesz, to fajnie. Jeżeli robisz ćwiczenia oddechowe przed snem, to fajnie. Ten prosty rytuał, który za chwilę Ci pokażę, może być przed ćwiczeniami oddechowymi albo przed wieczorną medytacją. A rytuał jest bardzo prosty, bo to jest rytuał trzy, dwa, jeden. Także trzy. Weź kartkę, długopis, to jest ważne, żeby to nie był ekran, i zapisz trzy rzeczy, za które czujesz dziś wdzięczność. Trzy rzeczy, za które możesz być dzisiaj wdzięczny, wdzięczna. Po prostu. To może być mała rzecz, typu przerwa na kawę, na dobrą kawę. To może być większa rzecz, może dzisiaj dostałeś, dostałaś awans, podwyżkę, udała ci się jakaś fajna umowa, czy wpadł fajny klient. I to pierwsza z rzeczy, czyli zapisz trzy rzeczy, za które czujesz wdzięczność. Dwa, dwie minuty świadomego oddechu. I tutaj ja proponuję oddech koherentny, czyli wdech na pięć i wydech na pięć. Za chwilę go przeprowadzę, tak żebyś poczuł, poczuła. I tego dwie minuty. I następnie jedno pytanie też, które zapiszesz na kartce, co dzisiaj było ważne? Co było ważne w tym dniu?
Możesz to zrobić bez osądzania, bez oceniania, bez konieczności wyciągania jakichś górnolotnych wniosków czy ważnych lekcji z tego, ale po prostu co było dzisiaj ważne, takie istotne, czym ten dzień się odróżnił od innych. A może właśnie ważne było to, że był podobny do innych. Nie wiem, jak jest u ciebie. I to jest właśnie rytuał trzy, dwa, jeden, czyli trzy rzeczy, za które czujesz dziś wdzięczność, dwie minuty oddechu koherentnego, świadomego oddechu i jedno pytanie, co dziś było ważne. Także przejdźmy do oddechu koherentnego. Ja sobie ustawię timer na dwie minuty i przez dwie minuty będę prowadził twój oddech. Wdech na pięć, wydech na pięć. Także kiedy masz na to gotowość, oddychając tylko nosem, zacznij podążać za moim głosem. Wdech dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech dwa, trzy, cztery, pięć. Licz samodzielnie. Wdech dwa, trzy, cztery, pięć i wydech samodzielnie do pięciu w głowie. I posłuchaj, co ci powiem. Kiedy robisz wdech na pięć, wydech na pięć, twój układ nerwowy się uspokaja. Równoważy się rytm bicia twojego serca z falami mózgowymi i z pracą twojego mózgu. Twój, twoje ciało, twój umysł wchodzi w stan koherencji. Fale elektromagnetyczne twojego serca i twojego mózgu zaczynają się synchronizować. A co dzieje się z twoimi myślami, z wdechem na pięć, z wydechem na pięć? Jest ich coraz mniej i są coraz bardziej spokojne, pozytywne i wspierające. Wdech na pięć i wydech na pięć. Także kontynuując to ćwiczenie, jeszcze przez chwilę, możesz zacząć odczuwać jego efekty biochemiczne. To jak spada poziom kortyzolu, jak czujesz więcej luzu w barkach, w ramionach. Wdech na pięć, wydech na pięć. Jeszcze chwila. Jeszcze dwadzieścia pięć sekund tego oddechu. Zarejestruj to, co czujesz w ciele. Wdech na pięć, wydech na pięć. Poczuj, uznaj, że możesz mieć sobie spokój niezależny od czynników zewnętrznych. Wdech na pięć, wydech na pięć.
I okej, puść luźno. Możesz poruszać palcami u stóp, u dłoni, przekonać się, że masz władzę nad swoim systemem nerwowym i nad całym swoim życiem. Także rytuał trzy, dwa, jeden. Trzy rzeczy, za które czujesz dziś wdzięczność, dwie minuty oddechu koherentnego i jedno pytanie, co dziś było ważne czy najważniejsze. Także jeżeli uważasz ten odcinek za wartościowy, taki rytuał za przydatny, podziel się nim koniecznie w social mediach i oznacz nas, Lekki Stan, na Instagramie albo na Facebooku. Jeżeli możesz nas znaleźć, to napisz do nas, a chętnie pomożemy Ci nas oznaczyć, bo to dla nas ważne, żeby wartościowy przekaz, jeżeli za taki uważasz ten odcinek, docierał do jak największej rzeszy słuchaczy i osób, którym naprawdę może pomóc. Bo tutaj, jak widzisz, robimy to bezkosztowo z Twojej strony. To kosztuje Ci tylko czas i trochę uwagi, a my staramy się wnieść jak najwięcej fajnej jakości i lekkiego stanu do Twojego życia. Także to był podcast Lekki Stan, oddech, Mindset, Medytacja. Dzisiaj Michał, a Ty daj sobie chwilę dziś wieczorem na rytuał trzy, dwa, jeden. Do usłyszenia jutro. Trzymaj się, cześć.